no. Co się ze mną dzieje? No nie wiem. A co się z tobą dzieje? Chyba mi odwaliło od tego hajsu. Od hajsu? Tak ja wszędzie widzę euro, wszędzie widzę, wszędzie widzę pieniądze. To ty musisz do jakiegoś lekarza iść ty. Albo wiesz co? Mam pomysł. Weź to całe siano. Bo tobie to nie pasuje w ogóle, ty. Poczekaj, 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 ja bo wszędzie pieniądze widzę. Już tego jest za dużo. No to oddaj to siano Markowi po prostu. Odwaliło mi. A widzisz jak ja się zachowuję? No widzę właśnie, zachowałem? widzę właśnie dzisiaj cały dzień. Widzę co ty robisz w ogóle. Ty w ogóle nie zachowujesz się jak ty. Co ty robisz? Co ty robisz? No nie, odwaliło ci do reszty. Ty wysmarkałeś nos w 50 euro? To tylko 50 euro. Jak tylko 50 euro? Wyśle to jest pieniędzy 50 euro? No tylko 50 euro, co. A no, ty jak tylko jest? 50 euro? Niektórzy na to muszą pracować cały tydzień. Na takie głupie 50 euro? No, tu mam papier toaletowy Nie, no ty jesteś powalony. Z, jesteś powalony. Pamiętasz, jak Marek używał tego kanabisu? No pamiętam. Wiesz ile wychodziło za jeden listek? Nie pamiętam ile? Ile? 10 zł i to podobnie najdroższy papier na świecie. Ja chciałem być lepszy, dlatego euro się podcierałem. Jesteś Ten chory cały czas. Jesteś chory. Jak jestem Dobra, chory? Dobra, odkładaj te pieniądze. Odkładaj te pieniądze, ja cię wyleczę zaraz. Mm. Dawaj, te, te siano. Ja tego nie wezmę dla siebie, tylko tu sobie o, połóż to siano, niech na razie tu leży. E, I to siano całe e, oddajesz Markowi. Ja Zostaw tak. tego kota. Ja Markowi, no normalnie robimy tak, że ja zaraz idę po marka, zawołam go i po prostu oddasz mu całe siano. Bo... Ale, ale pamiętasz, jak on mnie traktował. No dobra, ale Marek to jest Marek, ma swoje. Człowieku, on mi kazał pić szczotki z Kibla! Tak? Jak się lepiej się czujesz jako biedny, skromny człowiek, czy jako bogaty? Jak się lepiej czujesz? Jak lepiej? Jak jak nie możesz spać, bo widzisz tylko euro. Czy jak masz no jakąś no pasję, muzykę? W sumie było lepiej, jak byłem biedny. Ale ale dlaczego Markowi? Prze on, pamiętasz, powiedziałeś przecież to, no, oglądałeś widziałem, filmy. no Kazał mi pić wodę z kibla. Kazał mi szczoteczką kibel myć! Dobra, mądrzejszy jesteś, dłuższym się ustępuje, tak? Pójdę z Markiem, zaraz pogadam, tylko dogadamy się z nim, żeby zostało studio, bo gdzieś trzeba muzykę robić. A gdzie ja będę mieszkać? No nie wiem, no poproszę go, żeby dał ci jakąś chatę, tak? Pogadam domek, z nim. Jakiś domek. domek? Wiecie, ile ty z pieniędzy. No wiem ile ty pieniędzy, no w milionach. No ale ty nie możesz mieć takiego. Tu bo ci odwala po prostu. Za szybko zdobyłeś te pieniądze. Musisz być skromny, takie no fajne dobra, kawałki robiłeś. oddam mu te pieniądze, to rzeczywiście chyba będzie lepsze. No, to ja idę Mary. Mary. i zawołać Marka. Marek. Marek. Ej. Marek. No weź się już, Chcę umrzeć. Dlaczego? Mam dosyć już tego. Marek, nie martw się, mam dla ciebie świetną wiadomość. Wiesz? Słuchaj. Czemu nie nagrywasz to właściwie? No bo mam dla Ciebie wiadomość. Nie umiecie tego zakładać. Oj, Marek, Marek. Smutny jesteś taki jakiś. No Bardzo. Kurde, no on... No dobra, pocieszycie. Słuchaj, będziesz miał znowu dużo Siana. Dogadałem się nie z kamerzystą. Nie będę miał. Słuchaj, nie dogadam... będę rapował. Ale nie chodzi hmm. o to. Poczy... Mam dla Ciebie jeszcze lepszą informację. Gadałem z kamerzystą. Kamerzyście totalnie odwaliło od Siana. Nie no totalnie odwaliło. On no, wszędzie no, widzi pieniądze. Patrz, on patrz, wszędzie patrz, widzi patrz, pieniądze. Patrz, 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 patrz na typa. Zobacz. Słuchajcie, co on Nie na A są mi oni już ten film chyba widzą. Marek, dobra, no, nieważne, słuchaj. To gada... będzie jutro, a ten film będzie po już. Tak. I gadałem z kamerzystą i powiedziałem mu, żeby ci oddał całe siano i on potwierdził, że to jest Ta, dobra dwa. Nie no naprawdę, Marek! Marek, zdejmij te słuchawki. Marek, zdaj mi słuchawki. Co Naprawdę gadałem z nim, oddać ci całe siano, ale słuchaj, jest jedno ale. No. Ja chcę z tego bańkę. Marek! Dobra, ja jestem. Marek. Idź no no zdejm te słuchawki Nie mojej strefy, idź stąd. Nie, nie wyjdę z twojej strefy, bo mam bo dla ciebie... Super... Mam dla ciebie super mnie orcze, bo... Nie Mam pajacować. Mam da Marek! Znowu miancał. będę twoim ochroniarzem. Naprawdę ci mówię. Serio? Nie. Serio? Nie, bo ja nie No ci mówię, znowu będę Nie No to nie chodź, idziemy pogadać z kamerzystą? Idziemy. No to chodź. Ale pamiętaj, ja chcę bańkę z tego. Dobra, co wy tam? No to chodź, idziemy. Idziemy gadać z kamerzystą. No, patrz co się z nim dzieje. Zobacz, Mrówka, mrówka, mrówka. Daj, daj, I co? Mam się, no, się ma. Nie, Marek, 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 Marek. wracę, so. wracaj. Kamerzysta, wracaj i siadaj, Marek. Chcieliście dać pieniądze, tak? To biorę. I... Ale to nie tyle. Co to jest? Co to jest? Ile tam jest? Ile tam jest pieniędzy? 100, 200, 300, 350. Euro. No dobra, to usiądź teraz. Kamerzysta, i teraz yy, dogadajmy się, to tak się jak działo, mówiliśmy, wicy. tak? No ja wiem, że euro wszędzie widzisz. No, co masz powiedzieć teraz Malkowi? Gdzie masz no, telefon? Słucham. To ja już nie pamiętam, co ja miałem powiedzieć. No co miałeś co miałeś powiedzieć? Miałeś wyciągnąć telefon i przelać mu wszystkie pieniądze. Wszystkie? Tak wszystkie. Wszystkie euro? Tak wszystkie, Markowi, wszystko. Gdzie masz telefon? Tu. No, no to wyciągę. Widzę, że trzymacie poziom humoru i żarci. No to się zdziwisz zaraz. Bardzo śmieszne te wasze żarty. Aha, ha, ha, ha. Jeszcze coś chciałeś powiedzieć? chciałeś No ha, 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 ha. To zaraz mi będziesz dziękował. Ha, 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 ha. Zaraz mi będziesz dziękował, no zaraz będziesz mi dziękował. No. Na pewno wszystko? Tak, tak, tak jak Ale się umowaliśmy. Ja mam wam coś poudawać pod film, czy co? Że nie masz. Nie, no nic nie się udawać A, Ale na pewno, na, pe na, na pewno ojż. No co, jak widziałeś przed chwilą, gadałeś, że cię odwaliło, smarkałeś 50 euro, oddawaj mu to wszystko No bo odwaliło, ale nie, czy to dobrze. Wszędzie no, widzisz pieniądze, nie, masz być normalnym, starym kamerzystą Co no udaje? No nie udaje, zobaczysz zaraz No przecież tak się człowiek nie zachowuje Wejdź nie? na stronę banku, wiesz jak się wchodzi na stronę banku Tak się człowiek nie zachowuje, on udaje No jak się nie zachowuje? No lepiej. No jak? Po prostu mu odwaliło od siana. nie widzisz? Bo co się z nim dzieje? Poszło. Poszło? Gdzie masz telefon? Sprawdź swoje konto, Marek. W kieszeni. No to owej mój telefon. To jest natychmiastowy? Tak, natychmiastowy. Ale... Teraz które konto? Ale to... to... Kamy też te moje numery kont? Pierwsze, drugie, trzecie czwarty. z którego mi płaciłeś wypłaty? Czyli trzecie. Tak. Wysłałeś ale... mu wszystko? Tak? Ale, tak? Już po sprawy? No, no zobaczmy. No i co? Prank? Prank? No prank czy nie prank? Bo to jest do cofnięcia przelew? No jak do cofnięcia przelew? Przecież mówiłem ci, że mam dla ciebie propozycję. To mi nie wierzyłeś. Ale to bank mi no później tego nie ściągnie z powrotem? No jak to ci miał. ściągnie? Co? Euro. Boże, widzisz, co się z nim dzieje? Ja Ale... się tą zaopiekuję, się. No i no ile czemu masz? o tym mi oddałeś całe pieniądze, wszystkie. To jest wszystko, co miałeś? Wszystko. O! o! I co? Nie będziesz żądał zwrotu żadnego? Ja zapłacę za ten podatek, później fakturkę wystawimy, ok? Nie, Nie będziesz oddał żadnego zwrotu? Nie, Co? Oczywiście! To chodź, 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 chodź. I co? co? Pamiętasz Berlin? Pamiętasz swój samochodzi? Pamiętasz ochroniarza? chodź, chodź, chodź. No co? Dałeś mi pieniążki? No dałeś. dałeś mi pieniążki? A ile pieniążków mi dałeś? No to... Wszystkie! Chodź! Chodź. Ej, no. Bo ci urwę ucho. Nie. Chcesz? Albo robisz łóżko? Mówiłem ci, żeby nie wszystkie pieniądze. Mówiłem ci, żeby nie wszystkie pieniądze mu dawać. Będzie dobrze, Kamień. Jak, jak to pamiętasz Berlin? Pamiętasz? Jak będzie dobrze? Pamiętasz świetnik, kontener? Będzie dobrze. Pamiętasz to wszystko, pamiętasz tą linię, jak mi kazałeś rysować? Chodź tu gnoju, chodź tu gnoju. Zaraz ci przyniosę papierek do podpisania i to podpiszesz. U, mać. Co ty Marek zrobiłeś? Czemu masz tak? To nie ja, zrobiłem tylko pieniądze. Ale ja ci mówiłem, że się dogadamy, ale pamiętasz, że bańkę z tego będę miał, nie? Będziesz miał. Trochę szkoda tego kamerzysty. Nie szkoda. Ale ja z nim muzykę robię. Jak się zachowuje. No. Zobacz. Przeżyciłeś go. A co miałem zrobić? Masaka. Zimno, ciepło? Zobacz, jak wieje wiatr, Marek. Mam pomysł. Wiatrowody. Marek, co ty robisz? Marek. Boże. A pamiętasz co było pierwszego kwietnia? Brzmił wóz, A wiesz co? Nie obrałem Cię. Trzeba nadrobić straty. Masakra. O, Szukałeś i mnie. I co? Kurwa, oszukałeś mnie. Kto Cię oszukał? On. Ja, jak on cię oszukał? Kazał mi wszystko wselać. A jak on był u ciebie, to było dobrze? Jak nam rzucał? Nie, ja cię nie, ja cię nie oszukałem. Ci. Nie będziesz długo na szczycie. To najwyżej kilka dni. Dlaczego? Pełniła się przepowiednia? Jak jesteś Menelem, to zawsze nim będziesz. Ja zawsze będę to pamiętał. Kamerzysta, ja cię nie oszukałem po prostu. Dobra. Zostaw go, niech trochę zmarznie. Poczekamy tak do wieczora. Musimy mu dać papierek do podpisania. No. Wracamy do domku, bo jest już troszeczkę zimno. Jak widać, król jest tylko jeden. Kamerzysta zawsze będzie gniotem, śmiecielny do poniżania. Także przyzwyczajcie się. To, może to będzie dobrze, pamiętaj. No, jest już zajebiście. Szkoda ci go trochę? No, nie. szkoda mi go. Mi w ogóle. Ani trochę. Boże. Weź tam go nagraj, zobacz czy widać. Ciemno dosyć już, nie? No strasznie ciemno. Nie, o tam biały worek tylko. A czemu on pokazuje środkowy palec? Nie wiem. Ej, bo zaraz te poruszki ci urwiemy to, to widać. Ile on tam czasu spędził? Dobre no, cztery, nie? Prawie 5 godzin. Prawie pięć godzin. No w każdym razie trzeba dom odzyskać, nie? Bo stoi aktualnie nie, nie na... co ty, ty masz w rękach? No właśnie. akt notarialne. Domu? Nie wiem czy można takie coś odwalić bez notariusza. No ale cóż, spróbujemy, nie? W razie czego to będzie, żeby po prostu takie coś było, bo aktualnie stoi nie na swojej własności. Myślisz, że podpisze mi to? Myślę, że... Skoro oddał siano, no to czemu no, nie? Chyba nie będzie problemu, nie? Podejdziemy sobie od drugiej strony, bo tutaj nie chcę zostawiać po prostu otwartego, nie? No dobra, dobra. Będzie ciężko wejść, uważaj, nie? Macie mnie do domu, rozumiecie? Tak chwilę. A jak ja? O kurde. No, Daszła, wejść, lampę. no, możesz mi pomóc trochę. Ja współpracuję ze swoimi pracownikami jak najbardziej. Dobra, już chodzę. Macie mnie wpuścić, rozumiecie? Czekaj, czekaj, jeszcze z tobą nie rozmawiam. Do mojego domu. Nie rozmawiam z tobą, proszę milczeć. Poszukaliście mnie. Proszę milczeć. Poszukaliście mnie, masz mnie wpuścić do mojego no, domu. Proszę milczeć, teraz ja mówię, tak? Okay? Bo nie podejmiemy żadnych rozmów, dopóki będzie się odzywał, tak? Będziesz milczał? Będziesz milczał, czy nie? Macie mnie wpuścić do mojego domu. Będziesz milczał? Będziesz milczał? To jest mój dom! Ale słuchaj, proste pytanie. Jesteś człowiekiem, który rozumie. Będziesz milczał? Będziesz milczał? To no dobrze! No, nie wiem czy możemy to tutaj tak na ławce sobie podpisać, bo to jest akt notarialny. Nic ci nie podpiszę. Ale jest z tyłu miejsce na podpis, także... Nie podpiszę ci. Długopisik? Nie podpiszę Jak ty nie podpiszesz? No nie podpiszę, to jest mój dom. Jak tu twój? No mój. A jeszcze kogo był dwa tygodnie temu? Ale ja kupiłem go od ciebie za moje pieniądze. Ale przecież oddałeś pieniądze. Tylko pieniądze, ale dom jest mój nadal. Ale po co ci ten dom? Potrzebę. Ale czy trzeba, no ja chcę, może mieszkanie zimno. sobie kupić? Nie no, przestań dom, nie denerwować. Dom też oddaj. Ja cię nie będę zmuszał do podpisywania tego, ale i tak to podpiszesz. Nie podpiszę. Oddaj ten dom komercystom. Oddawaj. Nie podpiszę. Oddawaj. Nie podpiszę. Oddawaj. Nie. Oddawaj. nie. Nie? To nie wejdziesz i tak do niego. Wracamy ochroniarz. No dobra. Trzeba... Trzeba go inaczej. No to idziemy. Nie jest ci zimno na pewno? Chcesz może kurteczkę? O, takiego, o. Chodź, chodź. Nie odzywaj się. No. To co, lecimy do domu potrzymamy go jeszcze tak za dwie godzinki no i, i wracamy, nie? no tak bo ja już mam mniej więcej pomysł zmięknie, zmięknie na pewno, na pewno. No, no, znaczy nie, w inny sposób zmięknie zaufaj no nie szkoda ci go w ogóle? to, no jak byłem biedny, to on też mi źle traktował no mi go trochę szkoda, no dobra wiesz wracamy po dwóch godzinach jakoś Dwie godziny, dziesięć minut dokładnie Jezu, znowu mam tu wchodzić? No, co poradzisz? Masakra. Daj lampę. Trzymaj. Ale masakra z tą lampą. Jak się w nocy nagrywa, to jest ciężej. No. Dobra, wchodzę. Nauczyłeś się już milczeć? Ach, ciężko. Dobra. I co, postanowiłeś już coś? Podpisujemy? No bo zobacz, wiatr jest, kartki odlatują. Co ty na to, żebyś do sauny poszedł? Podpisujesz? Ale mi oddasz studio. Tylko studio chcę. Studio i łaskawie kupić. po dom. Nie. Co ty, studio? Tak ta samo jak y, te linie. Studio wydzielili. i domek. Ta, tak jak linie y, wydzieliliśmy. Nie? Studio i domek. Jaki domek? Domek jakiś chce. No to może sobie chcieć. No to nie podpiszę. Studio i domek. Ty, ja mam pomysł, Marek. Staje z niczym, ok? Studio i domek. Y, ochroniasz. Marek, ja mam pomysł. Ochroniasz, ty się tym zajmiesz. No, weź przejmij ode mnie. Trzymaj go. Ja mam pomysł. I zaprowadzisz nie. go tam, później ustalimy, nie? Nie, bo tu umowa leci, Marek. Dobra, walić tę umowę. Wydrukuję nową. Tak, dobra, chodź. Co? Chodź. Trzymaj go, dobrze. Chodź, kamerzysta. Ja cię uratuję od tej fobii, od pieniędzy, no chodź. No nie stawiaj się. Ej no, co ty robisz? Kamerzysta, uspokój się. Co to za pajacerka jest? Dobra. No uspokójcie się. Kamerzysta, podobroci. Dobra, i wy i... O! Dobrze kminisz, do sauny idziemy, nie? Buta zgubiłem. Buta zgubiłeś. Kupisz mi nowe? Bo co ci? Nie no, znajdziesz nam gdzieś. E, nieważne. E, jak ci się sauna podoba? Drewniana, fajna. Podoba Ci się? Kamerzysta, no rozmawiaj. Nie umiesz rozmawiać? Zobacz, zobacz jaka zajebista sauna. O czym mam z wami rozmawiać? Tylko jeszcze bez dachu. dachu nie ma. Ale zobacz jakie okno fajne. To jest sauna, serio. Nie cię blutko już? Nie. Dobra, ochroniasz. Trzymaj kamerę, proszę, tutaj kamera dla ciebie, Tutaj światło dla ciebie. Okay. Nie podoba ci się sauna? Nie. Czemu? Nie podoba mi się. Ale w to jest zajebista sauna. Zobacz, tutaj masz te kamienie ogrzewające. Masz mi oddać mój dom. Nie, to ty mi oddasz swój dom. Nie, to jest mój dom. Spokojnie, i tak to zrobisz. Po co przedłużać? Naprawdę, po co przedłużać? Król jest tylko jeden. Król ma pieniądze. Ty pieniędzy nie masz. Zgadza się? Nie, coś w tym jestem. Zaraz wracam, popilnuj go, okej? Okay? Nie, nie. Dobre wyposażenie sauny. Wiesz, co to jest? Wiesz? Co to jest? Jedno słowo, na si. Odpal się. Ale wiesz, co to jest? Odpal się ode mnie. Co jest tak zwany śmietnik? Śmietnik. Tak jak ty. Ty jesteś śmietnikiem i tu jest śmietnik. Odpal się ode mnie. Zobacz, mamy dwóch śmietników w saunie. Wow. Ochaniaż, proszę mi dać tutaj Nie? sprzęt do nagrywania? Proszę. Prosiłbym, abyś umieścił śmietnika w śmietniku. Ale ja, już ja z nim muzykę robię. Mogę wrzucić tu? No tak, no. Teraz to ja mam hajs. A wiesz co się w życiu liczy? Tak. Po ci wchodzisz czy macie wrzucić? Wchodzisz tam, to wchodzisz. No dawaj no. Po co będę ci na siłę, to targa głową Po co tutaj przemoc stosować? Wchodzisz, Jak nie wejdę? No wchodź! No to na siłę się wrzuci. No i tak wejdziesz, i tak wejdziesz. No to co za różnica, co Dobra, tutaj wejdziesz. koledzy są na spodzie. Mleczko, energetyk, rower. No. Podstawę ci bliżej. No dawaj, ładuj się. No i tak tam wejdziesz. Tak głową w dół, nie? Dobra, ochroniasz, dawaj, lecisz. To kamerzysta. O. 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 Ej, czemu spadłeś? Ojej. Dobra, słuchaj, podpiszesz tę umowę, czy nie? Nie. Nie? Nie. Dobra. Zostawiamy go tutaj, wracamy na chatę. Muszę obmyślić nowy plan. Dobra, to chodź. Za dwie godzinki wracam, okej? Okay? Bez buta. Bez buta. Zaraz wyjdziesz, Także jak mogliście zauważyć na tym filmie, jestem z powrotem bogaty. Lord wrócił na swoje miejsce. No, a kamerzysta jest znowu Menelem, i tak powinno być. To się nazywa prawdziwe życie. Taka jest kolej rzeczy. Tak chciał los. Niestety dzisiaj, w tej nocy, nie uda mi się odzyskać tego domu. No ale jutro już myślę, że namówię tego Worka na to, żeby podpisał. Jednak pójdziemy sobie jeszcze do notariusza najprawdopodobniej, żeby wszystko było e, zrobione zgodnie z prawem. Wiadomo. A ja kończę ten odcinek. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. I pamiętajcie, że król. يسلك هذا... يستمني مياه